Jasne, pełne jakiś. Byle nie...
Kraftowe szyny. Wiem, staruszku. Pamiętam.
Sam sobie rączki brudzi, Lucjan, no proszę. Widzę, że w końcu przyjąłeś na własność to miejsce.
Owszem, trzeba było się w końcu ustatkować. Kiedyś.
Szanuję, szanuję. Podziwiam. Ale śmierdzi tu od samego wejścia, wiesz, i nie jest to zapach sukcesu. Jebie tu siarą, Lucek.
Wiesz, budynek stary. Tego nie wywietrzysz.
Słuchaj, Lucek, nie wpadłem do ciebie bez powodu.
Wiem, Gabi. Wiem. Może i śmierdzi tu siarką, ale mocniej czuć zapach, stęchły zapach twojej bezinteresowności. Natury nie oszukasz. Ale od razu uprzedzę twoje pytanie. Nie. Nie wrócę do was. Mam dosyć tej całej machiny.
Bystra bestia. I właśnie to jest to. Naturalny talent, a takie cechy są na wagę złota.
Prędzej srebra, Gabi. Komplementy mnie nie kupią.
Wiem. Wiem, stary, wiem, wiem, wiem. Ale potrzebujemy cię, rozumiesz? Roboty w urzędzie jest coraz więcej.
Mnie? Po co wam ja? Machina się kręci, kierownictwo zadowolone, wszyscy szczęśliwi.
No właśnie wręcz przeciwnie, staruszku. Tracimy mnóstwo interesantów. Szefostwo nie ogarnia żadnej konkretnej strategii. Chuj wie, co się dzieje. Demografia idzie w górę, młodzi nie chcą korzystać z naszych usług, a dział bezpośredniego kontaktu to jakieś pajace od Dantego i nie potrafią normalnie pomóc i załatwić papierkowej roboty jak trzeba.
Ach, zapomniałem o tym urzędniczym bełkocie, kurwa, aż mam dreszcze. Ale przecież na wschodzie się teraz sporo dzieje, nie możecie tam podziałać z kadrami? Per aspera ad astra, Gabi.
Peras, peras, rera, Lucek. Primo, to nie nasz sektor, więc konwertowanie zasobów jest w opór trudne. A po drugie, odkąd odszedłeś, to system się chwieje. Brakuje spójności, równowagi. Wiesz, petent przychodzi, ale nie wie, co wybrać i rezygnuje. Jak tak dalej pójdzie, to może się skończyć upadkiem całego biura i urzędu.
Dobrze, że to nie jest już mój problem.
Serio? Serio, nie ma w tobie nawet cząsteczki, która nie kusi cię, żeby wrócić.
Pewnie, że jest.
No.
Pewnie, że jest. Ja nie mówię, że źle wspominam. Fajnie było, nie ukrywam. Przecież nie każdy może robić to, co jest jego pasją i sprawia mu radochę, ale przychodzi moment wypalenia i braku perspektyw. Ile można robić cały czas to samo? Zresztą Po tej akcji z braćmi wszyscy zaczęli wieszać psy na moim dziale i szczerze byłem tym zmęczony. Nie wszystko jest moją winą.
To było wieki temu. A poza tym obaj byli, wiesz, lekko niedorozwinięci. Ale kto by był, jak Alabama wjeżdża. Aczkolwiek co namieszałeś wtedy, to twoje.
Czy ja mu się kazałem rzucać z łapami na własnego brata? Kurwa, bez przesady! Gabi, obaj poruszaliśmy się w tej robocie na granicy i dobrze wiesz, że ostatecznie to klient decyduje i od niego zależy, jak zinterpretuje pismo od nas. To się nazywa wolna wola.
Winny się zawsze tłumaczy, Lucek.
Jakbyś ty nigdy żadnego fikołka nie odpierdzielił w robocie. Błagam cię. Nie bez podstawy. Pierwsze, co wy mówicie na powitanie, to proszę się nie obawiać. Bo oni wszyscy już dobrze wiedzą, jak wygląda załatwianie urzędniczych spraw w waszym wykonaniu. Brakuje jeszcze tylko, żebyście wszystkim pawulon podali.
O co ci teraz chodzi? Dlaczego ty teraz pijesz? Kurwa, Lucek, bo nie za bardzo rozumiem.
Nie wiem, nie wiem. Może do tych wszystkich akcji, po których za niewinne przewinienie szły takie kary, tak surowe kary, których by nawet mój dział nie zastosował.
Tak? Wiesz?
Ilu petentów za przeproszeniem poszło się jebać przez decyzje podejmowane pod wpływem emocji.
Ale wiesz, jak jest. Decyzje idą z góry. Wyniki muszą się zgadzać.
Ale to nie znaczy, że trzeba wszystko bezmyślnie wykonywać, niszczyć ludziom domy i życia tylko dlatego, że nie przeszli jakiegoś popapranego sprawdzianu czy testu. Kurwa, Gabi, masz swój mózg. I chyba widzisz, że niektóre decyzje były po prostu niepomiernie głupie i niesprawiedliwe, nawet jak na moje standardy.
Słuchaj, to były inne czasy. Zarządzanie się zmieniło diametralnie od tamtego czasu. Ale też wiesz, że rozkaz to rozkaz.
Gadka jak naziści.
No.
Ale spoko, jasne. Rozumiem. A zmiany? <laughs> Pewnie, że widzę. Choćby po ilości nowych gości, których mam tutaj codziennie. Pomimo tego, że już aktywnie z wami nie pracuję. Widać, że sobie świetnie radzicie z moją robotą beze mnie, więc i tak nie mam do czego wracać. Błagam cię, Gabi, skończ, napij się piwa na mój koszt.
Jakbyś pogadał z ojcem, może by się coś tam udało ogarnąć. Wiesz, twój temat czasami się przewija na zebraniach.
<laughs> Chyba sobie żartujesz.
Nie.
Teraz mu się zachciało pojednać, kurwa, staremu dziadowi.
Hej, nie mów tak. On cię kocha.
Jak każdego, Gabi. Jak każdego. Ale to nie ciebie wyrzucono z domu za dzieciaka, tylko mnie. Do tego wszystkiego doszedłem sam.
Wiem.
Tymi rękoma, tym umysłem i możesz mi wierzyć lub nie, sercem, które mimo wszystko mam.
Wiem. Wiem. Wiem, Lucek. Chłopaki też wiedzą, ale bez ciebie to nie to samo.
Brakuje pazura, jakim ty byłeś.
Ten pazur jest już stępiony.
Jakoś w to wątpię, Lucek. O co ci tak naprawdę chodzi? O zasoby? Możemy ci dać więcej. Chcesz poszerzyć zakres swoich obowiązków? Mieć więcej ludzi pod sobą? Nie ma problemu. Możemy ci dać kilka kluczowych sektorów.
To nie chodzi o wpływy, nie rozumiesz?
Nie. Właśnie nie rozumiem, Lucek. Znamy się od początku istnienia tego urzędu. I to jest, no w chuj czasu po prostu. I mimo, że pracowaliśmy po przeciwnych stronach tego samego biurka, traktowałem cię jak przyjaciela. Ba, nawet podziwiałem cię.
Gabi.
Proszę, proszę, bądź łaskawy i odpowiedz mi, o co tak naprawdę chodzi. O co tak naprawdę chodzi, że nie chcesz do nas wrócić?
Gabi. Ile dzieciaków z nowotworami mieliśmy na swoim koncie? I kurwa w imię czego? W imię rocznego planu, którego nikt nie rozumie? Ile konfliktów wykreowaliśmy, w których lała się krew i ginęli ludzie, którzy nam zaufali. Góra sama nie wie, czego chce i dokąd to wszystko prowadzi.
Coś ci się nagle jakiegoś wielkiego celu uczepił? Przecież kurwa liczy się wynik i żeby tabelki się zgadzały. Taka jest prawda, zawsze taka była i zawsze taka będzie.
Liczy się wynik i tabelki. Tak. Wow! I nic innego nie ma znaczenia, co?
Taka praca. Sam przecież wiesz.
Gabi, ja nie mogłem spojrzeć w lustro, żeby nie widzieć tam potwora. Są granice rzeczy, które możesz zrobić w imię jakiejś idei. I ja powiedziałem dość.
Dobra, starczy. Jebane herezje szerzysz. Wiesz co, za bardzo szanuję swoją pracę i ojca. A wiesz co? Miał co do ciebie rację. Wiesz co, nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego taka legenda jak ty mogła zaliczyć taki upadek.
To nie pierwszy raz, kiedy upadam.
Możesz sobie wmawiać tą swoją całą prawdę objawioną, ale ja wiem, co wiem. Po prostu zmiękłeś, wiesz? Jesteś cieniasem i wiesz co? Nawet mi ciebie nie żal.
A mi ciebie tak, przyjacielu. A mi ciebie tak.